Siemano moi drodzy, jestem SzymiXem w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, sobie pogramy na ACZIWMIXie. No ale ratuję. Bo to nie rzucimy do, do intro, nie? Dzień dobry, witam serdecznie jeszcze raz, tak, ja SzymiX Ninja Games, oczywiście. Muzyczka. Muzyczka, sorry, że jest takie echo, nie mam. Matko jedyną. Nie mam naprawdę pomysłu, co zrobić, żeby tego echa nie była. Nie było. Moi drodzy, lecimy teraz tak. Mm, czego z achievementów nam jeszcze brakuje? Wiecie co, ja bym sobie może dokończył zbroję, tak mi się wydaje, no bo kilów mam, jeszcze z-, ewentualnie bym sobie mógł zrobić siekierkę, ale nie. Nie. Ja sobie teraz zrobię klatę. Rozumiesz, tak o, pyk, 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 siup, siup, pyk, dobra. I teraz tak. Dzisiaj chciałbym zdobyć też trochę achievementów z przygody. To też było naprawdę, naprawdę spoko. No ale nie wszystko naraz, tak? Tylko teraz sobie jeszcze to wszystko pięknie, ładnie rozumiem, zrobię. I moi drodzy, lecimy. Gdybym znalazł jeszcze taki specjalny, rozumiesz, karton od tego mikrofonu, to by było naprawdę, naprawdę fajnie. Chociaż go kurde za cholerę nie mogę zrobić. Dobra, jeszcze, jeszcze pięć, dodać siedem, kuźwa, dwanaście. No to jeszcze zostało mi tylko... Nie będę miał tutaj, no nie będę miał. Nie mogę mieć, to będę miał dziewięć. Kurde, dobra, ale zrobię sobie spodnie. Zrobię spo-, sobie spodnie, dokładnie. Pyk. I teraz tak. Co jeszcze bym sobie mógł zrobić? No w sensie, no... Ile ja w ogóle mam tam tego? Yy, węgla. Bo nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem ile mam węgla, czekaj. dwadzieścia cztery węgla, dobra. Sobie to odłożę tutaj, sobie zrobię spodnie, pyk. Pyk, pyk. I, dobra. I uwaga, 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 pyk. Niszczymy sobie, rozumiesz, jeszcze sobie zrobimy siekier, w sensie, no, zniszczymy sobie siekierką i teraz tak. Mamy już, rozumiesz, czekaj, mam tu jeszcze jakieś miejsce? Mam! Tylko w ogóle to se zni-, to se w dupce, to se w dupce, dobra. Pyk, wiadro wody by się przydało na pewno. I wiadro lawy. Dzisiaj chciałbym też wejść sobie do netheru. Też było takie całkiem spoczko. I teraz tak. Chciałbym sobie znaleźć jakąś, po pierwsze, zrobić sobie motykę właśnie.
Olololololo, gdzie jest crafting? Gdzie, gdzie mam to? Gdzie mam to? A, tutaj ro, rozumiem, dobra, dobra, dobra. Teraz tak. Robię sobie pyk, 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 pyk. Dobra, lecimy. Lecimy jeszcze sobie tylko łóżko wezmę, pyk, pyk, dobra. No i co? Wchodzimy na górę. Siedź, dobra. Siup, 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 i, i, dobra. I teraz tak. Dobra, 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 dobra. Pyk i uwaga. Jej, ziarno prawdy. Gdzie jest ziarno prawdy? Rolnictwo. O, ziarno prawdy, jej. Dobra. No to stonks. Stonks, stonks. Nie, nie, nie. Nie. Dobra. Robimy achievement, to też ta dieta, rozumiesz? Tak o. Czyli o, stabilizowana dieta, dobra. Teraz by się przydało jeszcze z niej mięso, jabłko i surowa wołowina, pieczona wołowina. Trochę będzie, spokojnie, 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 trochę będzie, trochę będzie jeszcze, dobra. Chciałbym sobie znaleźć po pierwsze lava poola. To też, rozumiesz, będzie takie, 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 takie stonks, nie? Tylko nie wiem, gdzie ten lava pool za cholerę jest. To jest słabe, słabe, słabe gdzie jest. Mm-hmm. To jest tylko jedna książka potrzebna, no to potrzebne są trzy te, trzy trzciny, dobra. Pyk, mam trzy, a mam trzy, a dobra, mam dużo trzciny. I dobra, to sobie zbiorę dużo, żebym miał na full enchant. Rozumiesz? U, dobra, teraz tak, zobaczcie, jakie dwieście I Q. Zjem sobie mięsko. Nie dostałem efektu zatrucia! Zjadłem mięso i nie dostałem efektu zatrucia. Co jest? Czy mam skórę? Nie mam skóry. No to sobie... Kuba, daj skórę. Dobra, dziena, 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 dziena! Dziena. A, to też to wezmę. Pyk. Rozumiesz, tak o, dobra. Teraz tak, co jeszcze jest w rolnictwie? Papuszki. Rozmnóż parę zwierząt. Kurde, mam ziemniaki? Nie mam. Yy... He. La, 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 taki słaby biom bym powiedział do, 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 do achievementów, że tak powiem. Do achievements, ale spokojnie, spokojnie, pro player sobie poradzi, rozumiesz, nie? Rozumiesz, o co chodzi. O, jabłko, jabłko, pyk, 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 pyk. I kolejne, tak? cztery na trzydzieści dziewięć. Stonks.
Stąd, stąd, czekaj, mam surowe te. Czekaj, nie mam surowych tych i chyba nie jadłem. To już mam. Dobra, stonks. Stąd gdzie, czekaj, zobacz. Dawaj, dawaj, good, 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 good. Dobra, to sobie postawię. Wow, wow, wow. Ja la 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 la. A nie, nie spacja, tylko dobra. Shift, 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 la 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 la. Dobra. To jest, zobacz, to jest najlepszy sposób na, na schudnięcie. O szkur... Dobra. No już Sweet Dreams, więc jest stąd, tak, mam pomarańczowy kursor, tak, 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 tak. Tylko stwierdziłem, że, że jakieś białe to jest mainstreamowe za bardzo. Dlatego no, taki se wziąłem, że tak powiem. Dobra. Wioska, gdzie jest wioska, bo chcę się tradenąć o coś, o, o, o cokolwiek. Za dwadzieścia cztery papieru powiedzmy. Po prostu chcę znaleźć jakiegoś sobie villagersa, którego, rozumiesz, odczaruję. Nie, i rozumiesz, on będzie sobie pracował. Ja mu sprzedam kartki. No i będzie stonks. No generalnie będzie stonks, no tylko że no na razie... <gasps> Achievement! Dzień dobry! Dzień dobry. Dzień dobry, achievemencie, dobra. I czy te, teraz będę miał pięć? Mam pięć teraz? Mam pięć, dobra, to, to teraz tak. Surowa wołowina była, nie, surowej tej nie było. Tak? Tak, sześć, dobra, dobra, dobra. No moi drodzy, wi-, wiadro z lawą to jest kolejny achievement. I. I. Dobra. Nie spal się! No. Dlatego już mam również kolejny, czyli Minecraft. O, gorący towar, teraz tak. Diamenty, zaklinacz. Okej, dobra. Dobra, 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 czekaj, czekaj, czekaj. Ty, zobacz to. Co ja, co ja, co ja właśnie zrobię? O! Nie, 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 chyba to był zły pomysł, czekaj. A jak to tak bym zrobił? A to wtedy kobel. Chyba, co, co, co nie, nie rozumiem, nie ro-, O! A nie, jadłem już surową wołowinę, dobra, to teraz to. To? Mam siedem? Uwaga, czy mam siedem? Mam siedem? Kurde, to już siedem, dobra. No to co, czas na przepalanko. Pyk, pyk, pyk. Pyk. I...
Dobra, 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 dobra. Może ja poszukam sobie jakiegoś lava pulka w tym czasie. O, tam wszystko jadłem z nich. Rozumiesz? Tak o, tak o, tak o, tak o. Czy zajmować się tym achievementem będziemy tam na jakimś, na jakimś live'iku, czy tam na jakimś, na jakimś dłuższym odcineczku. Dobra, wiecie co, ja sobie tą lawę odłożę, powiedzmy. Czekaj. Bierę wodę. Rozumiesz, tak o. Teraz wyleję. Aha. Okej. Gdybym miał diamenty, no to bym już zrobił sobie Ice Bucket Challenge. No, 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 dobra. Nie, ro-, nie widzę tam nic. Nie rozumiem też nic. Kurwa mać. Dobra, czekaj. Eee, nie udał się double jump. Z jednego bloku, czekaj. Eee, nie. Nope, nope, no. Lava pool, lava pool. Czy, czy tam jest lava pool? Czy ja dobrze widzę? Nie. A szkoda, że tak powiem. Dobra, tam jest mój kobel. E, kurde no. O nie, no naprawdę, kurwa, nie, nie umiem, nie, jak coś to nie umiem robić parkurów. No nawet tu nie, do, nie potrafię, nie. O, nie, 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 nie. Dobra, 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 stąd. La, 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 la. Pyk, dobra. Dobra, dobra, dobra. Węgiel mi już nie będzie potrzebny, że tak powiem. Dobra. Dawaj szybciej, w ogóle tu jest... Tu... Co to, co, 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 co to jest? Czekaj, idę na drzewo. Idę na drzewo. Ty! Ty wejdź tu! Coś się zacięło z muzyczką, dobra. Co, nie uda mi się doskoczyć? Eee, no przecież doskoczyłem, no! Kurwa, nie, nie rozumiem Minecrafta. Ja nie, nie, nie rozumiem, nie rozumiem Minecrafta, nie rozumiem, nie rozumiem, nie rozumiem. Uwaga, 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 ostatnia, ostatnia, uwaga, uwaga, dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 dobra. To, to było, to było, to było teraz to było dziwne, dobra. Teraz w końcu możemy sobie przejść, tylko najpierw muszę się popisać swoim parkurem, którego nie, no... Kurde, no naprawdę, ja nie mogę na... Na sześć kratek doskoczyć? Lamus ze mnie. No cóż, jest. Teraz jakbym do takiego lawapulka wpadł. Jezus Maria, właśnie. Na, na to trzeba, na to trzeba o, uważać. Mam flinta? Mom. Mom. Dobra. Teraz tak, gdzie jest jakaś, jakiś lawa, jakaś lawa pulka?
Coś w tym stylu. Dobra. Czyli gdybym, gdybym miał minimapkę, no to, to, to by było po prostu lepiej, no, no ale no. Minimapki nie mam. No dlatego rozumiesz. Lawa pula też nie mam. Przy lawie by raczej trzcina nie rosła, nie? Dlatego no. O, wioska, siema. <laughs> Wioska, elo, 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 wio, elo. Eluwa, eluwa, dobra. O, u, co? Co je, co, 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 nie no, tutaj bym portalu nie zrobił.
Odkrywaj nowe kawałki w YouTube Music w specjalnej usłudze streamingowej.
Czyli diamenty, nie?
Łatwo znajdziesz tu muzykę, którą kochasz i odkryjesz świetne nowe piosenki.
Skrzynka, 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 uwaga. Uuu, czterdzieści dziewięć złota.
YouTube Music Premium.
A to ja mam to, dobra.
Już dziś rozpocznij bezpłatny dwumiesięczny okres próbny.
Elo. Dobra, teraz tak. Mam wiadro, którym zrobię to dalej. Rozumiesz, czego, czego. Nie chcę iść, bo tam w wiosce może być jakieś fajne jedzonko. Dlatego no na razie nic nie jem. Bo to jest magma, dobra, nic się nie stanie, jak upadnę, dobra. Ro- rozumiesz, tak o, tak o, tak o. Dobra. Tam była ta wioska? Chyba, chyba, chyba tak. No, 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 no tam, no nigdzie indziej by nie mogła być. Rozumiesz, rozumiesz, tak o. Tak o, dobra. Tak, widzę tam dach, ty mi tam nie mówisz, że nie ma dachu. Gość, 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 ale ty jesteś... Ty jesteś poważny, witam! Co, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Czekaj, co ty, co ty sobie strzelasz? Yy, farmer. Farmer dwadzieścia sześć ziemniaków. Nie, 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 jo. A ty? Chłopie, chłopie, o dwadzieścia tego, dobra. dwadzieścia pszenicy, dobra, koledzy, mam pszenicę, lecę po jedzoneczko. Dobra, pyk, pyk, pyk. O nie, tutaj było tylko to, pyk, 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 pyk. Ile mam? O, dobra, osiem. Chleb, chleba w ogóle nie jadłem. O, siema Mariusz. Co, co to w ogóle się dzieje? To jest dzwon, to jest ognisko. O, więcej, więcej żarełka, więcej, więcej żarełka, rozumiesz, tak o. Dobra, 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 dobra. Dobra, dobra, dobra. Stół kartograficzny. A. Rozumiem, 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 dobra. Ja chcę znaleźć kartografa, bo ja mam kartki dla niego. Ja mam dla niego kartki, nie? I jakby chcę, chcę, żeby on dostał te kartki, nie? Bo jakby lubię, lubię się z kimś dzielić. Dobra, uwaga, ile mam? Ile? piętnaście. To je, jeszcze trosze, jeszcze troszeczkę.
Yy, rozumiem, rozumiem. Wow, ty tutaj... Tu są takie kozackie wykrzykniki w ogóle nad tymi tymi, lol. Dobra, dwadzieścia jeden mam. Halo, villager, where are you? Gdzie? To jest tylko taka mała część ty... LOL, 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 lol. Kartografer, siema. Kurwa, gdzie są jakieś domki sensowne? Bo aj nie wiem, aj nie wiem. Co? To jesteś ty? Tak, to jesteś ty. I pyk. I ale okazja. Gdzie jest ale okazja? Ale oka... O! Ale okazja. Czekaj. To muszę zrobić żelaznego golemsa. Tylko to jeszcze nie taki, jeszcze nie taki poziom. I nie, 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 jeszcze... O, siema. Dobra. Rozumiem, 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 co tu się dzieje. Yy, ziemniaki. O, ziemniak, tak, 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 ziemniak, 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 pogu, pogu, pogu. Czy to sobie zniszczę? O. Bo to moje, dobra. Ziemniak. I co, i mam siódmy? Tutaj. Mam ósmy już! A to co to za okazja? A to co to, co to za okazja? A ile jest? trzydzieści dziewięć. Matko bosko kochana. Wiem! Zjem sobie te, te słodkie jagody! Gdzie one są? Gdzie są słodkie jagody? Halo? Kurwa, mogę, mogłem zebrać je wcześniej. Yy, gdzie są słodkie, słodkie jagody? To jeszcze jest z pola ze, do zebrania. Gdzie są słodkie jagody? Halo? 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 O! Dobra, witam, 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 witam. Uwaga! Uwaga, uwaga, uwaga. Pyk! Dziewiąte, z tego co wiem. Dziewiąte, dokładnie. Dokładnie tak. Dobra, lecimy, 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 lecimy po piecyk. Dobra, łóżko. Ale będzie jedzone! Ah, dobra, dobra. O, dobra, dużo pieczonych ziemniaczków. Dużo, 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 dużo. I pyk, dobra, kolejne. Kolejne zjedzone, dziesiąte, dziesięć! Dobra, no to co? Stół kartograficzny. W sensie, no, ten rzemieślniczy. Paszą wolni stąd. Dobra, jest stąd, bo dużo achievementów. Do dwudziestu minut sobie tak dolecimy. Jeszcze może tak z dwunastej jedzonko sobie zeżremy, coś, coś, coś takiego. Czekaj, czekaj, czekaj. Coś jeszcze mam, co będę mógł zjeść. Nie no, złotego jabłka nie chce mi się teraz robić. Nie, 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 to nie, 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 nie.
Dobra, teraz mam dużo jedzonka. Co bym sobie mógł zjeść? Chyba nic takiego nie ma. Matko bosko, ko-, mat, mat, matko, matko bosko kochano, ma, matko bosko kochano, czekaj, tam jest żelazo. A jeszcze sobie dokończę set. Jeszcze trzy, a tu widzę akurat trzy, więc... Jest stonks. A nie, są dwa. Czy ja tutaj coś jest? I... O! Pff! Dobra, to jeszcze sobie zrobię siekierkę, zrobię sobie jeszcze, rozumiesz, łopatę, zrobię sobie jeszcze, rozumiesz, i... No, dużo sobie zrobię, dużo, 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 dobra. Wow, siema. Nie chcę ciebie jeszcze, jeszcze ciebie jadłem. No gościu, jeszcze ciebie jadłem, dobra. Spindalamy stąd, rozumiesz, tako, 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 możecie, w ogóle możecie napisać, jak tam wam minęły lekcje online. Te takie odcinki w południe to są takie, żeby wam umilić po prostu lekcje online, tylko gdzie, o! Dobra, stonks. Stonks, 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 deale, stonks, deale, dobra, dobra, dobra. No i co? Co? Chyba to by było na tyle, jeszcze sobie dokończę jeść. O, to było na tyle, do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, pozdrawiam i trzymajcie się na fajnej lekcji online, jeszcze tam odcineczki, co macie. Elo!